Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa i chciałem zacząć ten materiał od takiego po prostu wlewu optymizmu, ciesząc się, w jakich pięknych filmowo czasach żyjemy. Ale potem uświadomiłem sobie, że próbując kupić dzisiaj makaron na spaghetti, napotkałem w sklepie puste półki. Mamy zamknięte kina w całej Polsce na dwa tygodnie, dzieciaki nie mogą chodzić do szkół, a na świecie szaleje epidemia, <laughs> no to byłoby trochę nie na miejscu. No niestety przyszło nam mierzyć się z taką sytuacją, z jaką się mierzymy, więc pozwólcie, że chociaż tutaj postaram się mówić tylko o filmach i tylko o tych kompletnie nieistotnych z punktu widzenia rzeczy dziejących się na świecie kwestiach, żebyśmy po prostu mieli gdzie odbić się myślami. Natomiast jeśli interesuje was to, jakie problemy, jakie zagrożenia czekają kina, czy generalnie całą branżę rozrywkową w kontekście no, wiadomego wirusa, to zapraszam na napisy końcowe. Tam ostatnio razem z Oskarem Rogowskim nagraliśmy materiał, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak już w tym momencie oczywiście ta cała epidemia wpływa na działania dużych wytwórni, ale także jak w najbliższym czasie będzie to bardzo widoczne, jak ta cała sytuacja wpłynęła na całą branżę. Więc słuchajcie, no, kiedy już kina zostaną otwarte, to jednym z tych filmów, które koniecznie muszą nadrobić te osoby, które no, nie załapały się do momentu zamknięcia tychże przybytków, jest Invisible Man. The Invisible Man, Niewidzialny Człowiek. Film studia Blumhouse w reżyserii Liga? Czyli, nie, nie wiem, czy to się odmienia, czy nie, pewnie się odmienia. Leiga Whannella, wieloletniego współpracownika i, i znajomego między innymi Jamesa Wana, który jest um, takim nowoczesnym przetworzeniem historii o niewidzialnym człowieku. Oczywiście Niewidzialny Człowiek wziął się z książki Wellsa, ale myślę, że do masowej wyobraźni, do popkultury dostał się przede wszystkim dzięki, no, kultowemu już można powiedzieć, na pewno zasłużonemu filmowi Universalu z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Potem była jeszcze cała masa sequeli, z czego ten pierwszy z główną rolą Vincenta Price'a myślę, że był zdecydowanie najlepszy. Ale co ciekawe, bardzo długo, mniej więcej od lat pięćdziesiątych do dwutysięcznego roku, kiedy swoją wersję stworzył Paul Verhoeven i nie była zbyt dobra, Niewidzialny Człowiek był ignorowany zasadniczo przez twórców Hollywood. Jasne, postać wzorowana na Niewidzialnym Człowieku pojawiała się tu i tam. Myślę, że taką najpopularniejszą, nieoficjalną inkarnacją jest postać z Ligi Niezwykłych Dżentelmenów Alana Moore'a, ale zasadniczo żadnej pełnoprawnej, powiedzmy, reinterpretacji, żadnego pełnoprawnego filmu będącego oficjalnym remake'iem, retellingiem tamtej historii nie mieliśmy przez długie, długie lata. I mam wrażenie, że chyba musiał nastać czas, kiedy zagrożenia związane z rozwojem technologii stały się na tyle prominentne i tak bardzo zaczęły wpływać na nasze życie, że ten motyw człowieka, który po prostu robi się niewidzialny, co przez długie lata pewnie nie robiło zbyt dużego wrażenia, na powrót stał się przerażający, a jeśli nie przerażający, to może straszny, a jeśli nie straszny, to chociaż niepokojący. Wiecie, perspektywa kogoś, kto jest nieuchwytny, perspektywa kogoś, kto może nas nękać, a my nie możemy absolutnie nic z tym zrobić. To się bardzo kojarzy mimo wszystko z działalnością w internecie, gdzie mamy osoby, które potrafią tak użyć odpowiednich narzędzi i odpowiednich umiejętności, by wykorzystać to, że w tym momencie oczywiście będąc użytkownikami sieci, no, dzielimy się swoją prywatnością, swoimi danymi, informacjami o sobie, nie tylko z adresatem, z którym chcemy się tymi rzeczami dzielić. W związku z tym ktoś, kto na przykład jest w stanie nam się włamać na jakieś konto, ktoś jest w stanie nas nękać przez internet, ktoś jest w stanie, no właśnie przenieść powiedzmy jakieś internetowe nękanie także na grunt tutaj fizyczny, no staje się właśnie takim niewidzialnym człowiekiem. Dlatego ta nowa interpretacja Leigh Whannella jest moim zdaniem tak skuteczna, bo jest w stanie, opowiadając mniej więcej podobną historię, aczkolwiek tutaj opowiedziano z nieco innej perspektywy, bo główną bohaterką jest ofiara niewidzialnego człowieka, a nie sam niewidzialny człowiek, to jest w stanie nadać temu właśnie taki bardzo uniwersalny sznyt. Przez to, że jesteśmy w stanie, oglądając historię kobiety nękanej przez kogoś, kto potrafi stawać się niewidzialnym, odnieść to do całkiem realnych problemów i zagrożeń, przed którymi staje każdy z nas. Szczególnie, że mamy tam jeszcze parę innych poziomów lęków, traum i innych rzeczy, do których ten film się odnosi, ale o których wolałbym pomówić nieco szerzej w materiale na głównym kanale, który niebawem się pojawi. Jest już napisany jakby co. Tutaj chciałem tylko podkreślić to, że wreszcie ktoś wpadł na pomysł, jak wziąć tak klasyczną i dawałoby się nieciekawą z dzisiejszego punktu widzenia, chociażby patrząc na to właśnie, jak mało produkcji z Niewidzialnym Człowiekiem powstawało od lat pięćdziesiątych i zaprezentować ją w taki sposób, żeby znowu stała się atrakcyjna. Atrakcyjna w tym kontekście równa się przerażająca. Pytanie brzmi, czy w takim razie można coś takiego zrobić z innymi klasycznymi potworami Universalu? Czy można coś takiego zrobić z Drakulą, z Wilkołakiem, czy z Mumią, z potworem Frankensteina, z potworem z Czarnej Laguny? A może wychodząc także poza obręb potworów Universalu, może też z doktorem Jekyllem i panem Hyde'em. Bowiem całkiem popularny film Niemy z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ale także najpopularniejsza chyba wersja tej postaci w wykonaniu Fredrika Marcha z filmu z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, to dzieła wytwórni Paramount. Z kolei film z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdzie tę postać grał Spencer Tracy, był stworzony przez wytwórnię M G M. Ale biorąc pod uwagę, że doktor Jekyll pojawił się w tej bardzo udanej <laughs> adaptacji Mumii z Tomem Cruise'em, to chyba Universal próbuje wciągnąć tę postać także do swojego tutaj panteonu potworów. I oczywiście jak najbardziej mogą to zrobić, bo sama postać od dawna jest w domenie publicznej, byle w wersji filmowej nie wyglądała tak jak którakolwiek z poprzednich inkarnacji. No ale w każdym razie, czy da radę wziąć te klasyczne postacie, z którymi mieliśmy całą masę filmów i które regularnie poddawane były różnym reinterpretacjom, Bardziej udanym, jak na przykład mój ulubiony absolutnie Frankenstein od Hammera, gdzie doktor Frankenstein jest antybohaterem, nawet, nawet nie antybohaterem, jest po prostu absolutnie przerażającym i odpychającym gościem, który byłby głównym antagonistą tego filmu, gdyby nie to, że to jego losy tutaj obserwujemy, albo też te mniej udane, jak Dracula Untold na przykład. Aczkolwiek mówiłem też o tym także na tym kanale, ostatnia próba, czyli Dracula od B B C, wypadła naprawdę obiecująco, co też myślę, że wpisuje się tutaj w mój optymistyczny ton, że, że nastały te czasy, kiedy można podejść do tych postaci w ciekawszy sposób i dać im trochę inny rys i próbować ograć ten temat z trochę innej strony, bo te pomysły, które mieli Moffat i Gatiss w tym Drakuli, były naprawdę interesujące. Nie powiem, że wszystkie zagrały, ale byłem naprawdę za tymi odważnymi próbami no, odwrócenia trochę tego mitu. Więc teraz pytanie jest takie, czy na przykład Blumhouse, które zrobiło moim zdaniem fantastyczną robotę przy okazji tego Niewidzialnego Człowieka. Oczywiście, no, laury przede wszystkim należą się reżyserowi i scenarzyście, ale wydaje mi się, że fakt, jak do tego tematu podeszła wytwórnia, też ma tutaj ogromne znaczenie. Szczególnie, że Blumhouse ma ten fantastyczny model finansowania, gdzie nie wydają za dużo na te filmy. Teraz, jeśli ktoś się zastanawia, czemu ma to dla nas znaczenie jako widzów, czy film jest drogi, czy nie jest drogi. Przecież w teorii im droższy, tym lepszy dla nas, prawda? No bo więcej pieniędzy poszło na aktorów, na scenariusz, na efekty specjalne i tak dalej. A no jak pewnie duża część z was wie, im większy budżet, tym większa kontrola wytwórni, która zwyczajnie nie chce, żeby te zainwestowane pieniądze poszły na straty, więc kontrolują absolutnie wszystko, ile się da. Natomiast kiedy budżet jest odpowiednio mniejszy, to ryzyko związane z daną inwestycją też jest mniejsze, no i twórcy dostają znacznie więcej swobody i mogą wtedy realizować nawet najbardziej szalone pomysły, jak na przykład ta historia, którą wymyślił sobie Leigh Whannell. I dzięki temu, że film kosztował tylko siedem milionów, jestem pewien, że reżyser miał naprawdę całą masę swobody przy tym filmie, bo nawet gdyby to się nie opłaciło, to Blumhouse nie straciłoby tutaj zbyt wielu pieniędzy, a klimat jest obecnie taki, że praktycznie każdy horror zarabia cokolwiek. No i słuchajcie, wygląda na to, że studio Blumhouse chce iść za ciosem. Bo już jakiś czas temu było słychać pojedyncze informacje czy doniesienia o tym, że rozmaici twórcy kombinują nad jakimś nowym podejściem do klasycznych potworów Universalu. Jakiś czas temu była informacja o tym, że Paul Feig miałby zająć się filmem Dark Army, który skupiałby się na tych potworach. Mówiło się coś o tym, że może John Krasinski chciałby się zająć narzeczoną Frankensteina, że Elizabeth Banks miałaby zrobić Invisible Woman. Ostatnio też dostaliśmy informację, że James Wan ma się zająć jakimś filmem związanym z potworami Universalu, miałby produkować ten film. No a teraz dostaliśmy, myślę, znacznie większą informację. Otóż Blumhouse zajmie się reinterpretacją Drakuli. Co moim zdaniem jest naprawdę zaskakującą informacją i ma ten film wyreżyserować i stworzyć de facto Karyn Kusama. I jest to reżyserka, z którą nie mam zbyt dużego kontaktu. Oglądałem jej film Jennifer's Body z Megan Fox i on nie był zbyt dobry, ale ma na koncie też przynajmniej dwa inne horrory czy thrillery, które już z kolei mają bardzo dobre oceny i myślę, że w najbliższym czasie chętnie je sprawdzę, żeby zobaczyć, na co się piszą przy okazji tego Drakuli. Ale fakt, że widziałem tylko jeden film tej reżyserki, na pewno nie oznacza, że miałbym ją skreślić po tym jednym gorszym filmie, bo akurat Blumhouse myślę, że całkiem nieźle dobiera twórców do swoich filmów. Zresztą widać, jak dobrze dobrali Leigh Whannella, który wcześniej zrobił na przykład Upgrade do Invisible Mana, bo te filmy mimo wszystko, wbrew temu, że są o czym innym, to jednak sporo tematów, motywów i wątków łączy i widać, że dobór twórcy był tutaj odpowiedni, więc mam nadzieję, że w przypadku Drakuli Jason Blum też zrobił odpowiedni research i jest absolutnie pewien, że Karyn Kusama to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu, więc ja też będę optymistycznie do tej kandydatury tutaj podchodził. Ale co mnie najbardziej cieszy, to to, że mają się tutaj kierować bardzo podobnym podejściem, mianowicie to nie ma być period piece, to nie ma być znowu historia rozgrywająca się w czasach, nie wiem, wiktoriańskich, albo że to będzie kolejna po prostu nudna adaptacja książki Brama Stokera. Nie, to znowu ma być, tak jak w przypadku Niewidzialnego Człowieka, reinterpretacja tej historii, która ma się dziać współcześnie i jak mniemam, mam taką nadzieję, będzie się odnosić do jakichś naszych współczesnych problemów społecznych, jakichś naszych współczesnych lęków. A Dracula moim zdaniem jest taką postacią. Wiecie, postać arystokraty, który jednocześnie żyje wiecznie i łaknie miłości, akceptacji, łaknie kontaktu z innymi ludźmi. To jest coś, co między innymi ta produkcja B B C poruszała, ale wydaje mi się, że we współczesnym wydaniu można by to zrobić w naprawdę ciekawy sposób, a fakt, że znowu będzie to pewnie film o niskim budżecie, sprawi, że autorka będzie mogła tak naprawdę zrobić, co jej się tutaj rzewnie podoba. No i zdecydowanie bardzo dobrze, bo takich bardzo klasycznych, typowych adaptacji Drakuli już mieliśmy po prostu potąd. Czas wreszcie podejść do tego tematu odważniej, ale jednocześnie też nie aż tak na siłę cool i wysokobudżetowo i, i w rozbuchany sposób, jak ta adaptacja chociażby Coppoli, czy ta późniejsza Dracula dwa tysiące, o której lepiej zapomnieć. Więc słuchajcie, w tych czasach, kiedy o optymizm raczej trudno z wiadomych powodów, są akurat rzeczy, z których ja jako fan klasycznych potworów Universalu mogę się naprawdę bardzo cieszyć. Jeśli wy również podchodzicie z otwartą głową do tego typu historii i ich reinterpretacji, to myślę, że przyszły dla nas naprawdę lepsze czasy. Miejmy nadzieję, że będzie gdzie ten film wyświetlać, miejmy nadzieję, że uda się rozpocząć jego produkcję, miejmy nadzieję, że w momencie, w którym ta produkcja wystartuje, no to sytuacja będzie już w miarę unormowana. Natomiast jeśli chodzi o sam pomysł i sam ruch w tym kierunku, no to jestem po prostu zachwycony, cieszy mnie to bardzo i mam nadzieję, że pójdą w takim razie za ciosem. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że kolejni ciekawi twórcy zajmą się kolejnymi ciekawymi potworami Universalu. Zresztą oni ponoć mają taką taktykę, że do różnych projektów w tym momencie jest przypisana cała masa twórców, po prostu studio powybiera sobie według ich najlepsze pomysły, te, które najlepiej rokują, mają największy potencjał, co szczerze mówiąc jest moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem.
Także bardzo mi się podoba ten kierunek, żeby te filmy oddawać ciekawym twórcom, żeby się koncentrować przede wszystkim właśnie na ciekawych reżyserach, ciekawych scenarzystach, a nie na wielkich nazwiskach, znanych aktorach, tak jak to próbował robić Universal wcześniej, między innymi z Mumią i całym zaplanowanym Dark Universe, bo wiemy, jak się to skończyło. Póki co nie wiadomo, czy Universal będzie brał udział przy produkcji tego Drakuli, na razie mowa tylko o studiu Blumhouse, ale myślę, że raczej jest to oczywiste, biorąc pod uwagę bardzo częstą współpracę Blumhouse i Universalu. No ale zobaczymy. W każdym razie ja się strasznie jaram i chciałem tutaj <laughs> nagrać ten materiał głównie po to, żeby się tą radością z wami podzielić. Być może są tutaj również fani podobnych klimatów, więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę, myjcie ręce, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.